Postaciom głosów użyczyli Joanna Domańska, Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Zbigniew Kozłowski, Marek Włodarczyk. Reżyseria i udźwiękowienie Krzysztof Nawrot. Wersja polska GMC Studio.
Za chwilę w bajkach do poduszki pełna przygoda do poduszek z dobranocnego ogrodu. A następnie niesamowita i niezwykła przygoda z Kajtusiem.
To którym smerfem dzisiaj będziesz?
Smerfem pilotem!
Pobierz Applejdu i zobacz, jak twoje dzieci odkrywają talenty smerfów z Kinder Niespodzianki. Figurki smerfów w co czwartej Kinder Niespodziance.
Wiecie, co leży u podstaw NAI? To najnowocześniejsza rafineria. Ludzie, których kręci to, co robią, są zaangażowani i potrafią zaskakiwać. Droga do NAI jest trudna i nie da się jej pokonać od tak. Dlatego w elektryzujący sposób połączyliśmy Gdańsk z Warszawą niebieskim szlakiem elektromobilności. Bo NAI musi być doskonałe. Z każdej strony. Lotos. NAI nie bierze się znikąd.
Rozrzutność nie jest w moim stylu, dlatego do dzisiaj miałem 4 karty SIM do różnych sieci.
Teraz wystarczy mi jedna. Play na kartę z formułą 4.0, dzięki której SMS-uję i dzwonię bez limitu do wszystkich. Z Orange, T-Mobile, Plus, Play i na stacjonarne. Po doładowaniu za darmo.
Ogarnij to na play.pl i leć po starter.
Play.
Przeminął dzień, już ciemna noc i gwiazdy lśnią na niebie.